Siema, siema, to znowu jŏ. Jak widzieliście, takŏ moja podrōż właśnie z chałpy do roboty. Jeszcze byłech w bankomacie na Tysiącleciu, bo to jest jeden z nielicznych bankomatów, który nawet mocno zniszczone nominały przyjmuje, więc dlatego tam też se pojechałech, tam to wciepnąć, bo ten mój tutaj na rejonie nie przyjmuje dwudziestek zniszczonych, nie wiem czemu, ale ten tu na Tauzenie bez problemu wszystko przyjmuje. Więc tak zaczynamy robota, wstajemy o 5. Punkt 6 właśnie jestech na miejscu, więc ida na rozładunek i ôdezwia sie później. Tak właśnie zobaczycie w tym odcinku mniej więcej, jak robota wygląda. I tyle, coś tam wam poopowiadam. No i mamy godzina 6:30, a my już po rozładunku. Beda ładował teraz auto. Spisza sie i tyle. Za wiele roboty oczywiście nie ma, ale od poniedziałku przyjdą zmiany, więc zobaczymy, jak to będzie, nie?
No jak widzieliście, spakowałech się w sumie. Ida teraz obiegówka zanieść, zobaczyć zbieżność, raport, czy coś mi nie wisi, czy coś nie jest na magazynie, czy coś nie zostało. No i tyle, jest kurde 6:42, już po rozładuneczku, spakowani, więc zostaje nam czekać, ja przeważnie do 8 czekam. Za wiele roboty dzisiaj nie ma. No ale dobra, leca z tym, żeby mieć to z głowy, spisza się i bydymy se pewnie tu z chłopcami gadać przez chwilę. No i pochytane, wszystko poodbierane, wszystko się zgadza w papierach. Ustalaliśmy nowe warunki, no warunki. Jakie części jeszcze rejonów mi dopiszą. Od poniedziałku będę miał część Ligoty, znaczy część, mało, część Ligoty, Domki. Jeździłem tam w zastępstwie przez parę dni, więc tam jest spoko, stopy są, podobało mi się tam, więc okej. Więc potem jeszcze coś mi tam mają dorzucić, jeszcze my tam właśnie sprawdzali z Jarkiem, więc też parę ulic jeszcze ma dojść, więc w końcu może zacznie to hulać, bo inaczej się nie do. A co do mojego postu wczorajszego, czy przedwczorajszego, zależy kiedy ten filmik wpadnie. No są takie kurde momenty, w których nie ma się koncepcji ani nic, weny twórczej, żeby to nagrywać. No ale ogólnie dzisiejszy filmik jest o tym mniej więcej, jak nasza robota wygląda. Dzisiaj szybko skończę. Pogadałem se też z chłopakami tam, żeby jedna osoba mi odebrała odbiór, bo ja będę miał około 11 koniec, więc do 15 czekać tyle godzin to lipa. Więc tak to właśnie wygląda. No i powiem wam, dzieje się, dzieje się. Właśnie przed chwilą z Piotrem nagraliśmy filmik, taki kurde na spontanie, co należy do naszych obowiązków, a co nie. Więc ten filmik się też ukaże, ale jeszcze nie wiem kiedy. Może w sobotę, ale nie wiem teraz którą, bo jeżeli nagrywam ten, to ten się chyba pojawi w sobotę, a tamten może w kolejną sobotę. No nie wiem, zobaczymy, poruszyliśmy taki temat. 7:44, więc ja będę powoli jechał na rejon. No i postaram się coś tam, kurde, poopowiadać. Nie wiem, czy poopowiadać, no będę śmigał właśnie na ten rejon. Pokazać wam mniej więcej, jak ta robota, o której zaczynamy, tak? Bo właśnie już pokazałem, że o tej, a o tej. A teraz będę leciał właśnie na rejon doręczać te paczki, choć jest dopiero za 15 ósma, ale se już powoli pykam tam, bo tu czasami się mocno korkuje. No i dzieje się, dzieje się, zobaczymy. Ostatnio, kurde, mam ciężkie dni bardzo. Z humorem i nie z humorem i ogólnie z koncepcją wszystkiego tak naprawdę. Troszka nie idzie to po mojej myśli niektóre rzeczy.
No i troszkę sie tam człowiek podłōmoł i w ogóle, ale dobra, starōmy sie jakoś żyć, kurde. Do przodu, będzie dobrze. Więc śmigōmy teraz na rejonik. No. No i dobra, lecã teraz z pakōm. Zaczynōmy to, w sumie można powiedzieć, drugi punkt. Więc lecã teraz z paczkōm, pierwszą za pobraniem, więc zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że będą jakieś zgodne pieniążki, bo nie bardzo mam czym wydawać. Więc lecimy. Tyle no. No i dobra, paczuszka doręczona, bardzo szybko, sprawnie poszło. 4,50 wpadło na piwku, więc nie ma źle. Lecimy teraz na ulica Targowo. Niestety ostatnie piętro, ale na szczęście dzisiaj nie ma tych bloków za wiele. No i tyle no. Fajno pogoda, ino że kurde zimno. Na razie jest 10 stopni, ale w cieniu to kurde jest chyba mniej. <laughs> Takie odczucie, bo delikatny wiaterek jest. Więc zobaczymy, jak to będzie. Więc dobra, jedziemy, puścimy pana. Bo to potem ciężko się jest złamać. Znaczy w sumie tym Fordem to nie ma źle. Ale po co się pchać, ryzykować uszkodzenie samochodu, jak można chwila poczekać, kogoś przepuścić i tyle. No niestety tak mi się z Targową właśnie teraz, w sumie taki stop nie po drodze mi, bo muszę się znowu cofać. I potem jak zrobię go, to znowu muszę się cofać w drugą stronę. Więc... Ale dobra, co bym tu będę godoł, więc... No, tu żech się kiedyś, kurde, zagapił, tu jest ustąp pierwszeństwa. A zawsze byłem <laughs> przekonany, że ja tu mam pierwszeństwo. Ta droga tak wygląda, jakby to była właśnie z pierwszeństwem. Kurde, ktoś do mnie dzwoni właśnie, do której beda z paczką. Powiedział, że do 9, no teraz, kurde, nie pamiętam, kto to był. O kurde, dobra, czekamy, bo się tam nie zmieszczymy. Pan idzie po tych progach zwalniających jak burza.
Więc dobra, śmigōmy. Ogólnie nie śpieszy mi się jakoś tam, kurde, bardzo, no bo tej roboty za wiele nie ma. Od 10 jakieś firmy tam pootwierane. Jeszcze mam do biura zadzwonić właśnie, czy mi ktoś odbierze właśnie ten jeden, ten o 15. Jakby mi odebrał, szybko by skończył, bo mam parę spraw też do załatwienia. Więc byłoby mi to mocno na ręka. Muszę jakoś tu zaparkować, więc na razie zostawię wos. O, dobra, tukej. Dobra, idymy. Jeszcze chyba 8 nie ma rano, a już paczki rozwoża. Pewnie kogoś obudza. No ale trudno. Zobaczymy, czy ktoś będzie. Przeważnie tu jest pani. Dzwonimy. O. No, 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 no. Albo ktoś śpi, albo... Kurier! Już? No i dobra. Ostatnie piętro. O, fajnie cieplutko. Dobra, leca. Mało bloków, ale jak blok, to od razu ostatnie piętro. Kurde. Kondycji zero. My codziennie się po tych blokach loto. No ale dobra. Idymy teraz na Zbożowo. Do jednej firmy. Potem na Szewsko. Z Szewskiej na Fredry. Z Fredry na Armii. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dobra. Śmigōm. I w ogóle fura stoi. Mamy kolejny punkt, który bych pominął. Ale dobrze, że se sprawdził. Ja nie wiem, jaka ta paczka mōm. Dobra, lecemy. Wieżowiec. Chyba dziewiąte piętro. Albo ósme. Nie lubię wieżowców, nie lubię windami jeździć. Choć tu są nawet spoko te windy. Na Jankiego. Bo tak to porażka. No i tak se działōm, nie? Pogoda jest zajebisto. Jak widać. Z tyłu za mną jest 8:04, a ja już z pakami tu lotōm. Już parę doręczyłem. Nawet nie wiedziałem, że aż tak wcześnie wyjechał, bo przeważnie teraz bych z firmy wyjeżdżał. No ale zobaczymy. Jak to będzie, który numer? Okej. Ciekawe, czy ktoś będzie.
O, chyba budza wszystkich tych ludzi. No, w sumie też do roboty idą to. Zobaczymy. Kurier! Kurier! Które piętro? Dobra. Nie dowiem się. Zobaczymy, winda trza. O kurde, nie ma tablicy. Jest tablica informacyjna, ostatnio to zobaczyłem. Czyli ósme. Dobra. I co? Ta na trzecim stoi, ta na piątym jedzie w dół. No, co tu mają fajnego podpisane? Pamiętaj, zapewnij właściwy dopływ powietrza do mieszkania. Dobra. Jest. Okidoki. Możemy śmigać. Którego dałem? Ósme. Ósme. Jest winda. No fajnie, te windy tu nie są złe. I w ogóle. Dobra. Śmigamy. Odezwę się za chwilę pewnie. Winda pojechała. Jestem na ósmym, więc idę se piyknie, nie chce mi się czekać. Często tak, potem na dół złaża se. Trochę kondycji się przyda, lepiej chociaż na dół złazić niż do góry. Więc tak se złażę. Ale marcepanem pachnie. Chyba ktoś, kurde, czasem jak podłogi myją, klatki, to czuć właśnie takim. Dobra. Ida. Słyszę kogoś. Dobra, lecimy na ta Zbożowo. Mało miejsca mi zostało coś w pamięci na tej karcie. Nie wiem czemu, choć dużo pousuwałem. Ale dobra, lecimy na Zbożowo, na Szewsko, bo tam chyba do dziewiątej powiedziała pani. Jeden adres ciągle ustalą. Dobra. No, jestem na kolejnym punkcie. Dobra, przez chwilę się nie będę odzywał. Porobię parę punktów, zaś się odezwia, jak tam robota idzie i w ogóle. Jest 8:14, a już mam raz, dwa, trzy, cztery dopiero punkty zrobione, no ale po lekku, nie? No i dobra, działōm, byłech teraz w przychodni, tu z paroma paczkami musiał troszkę tu pobiegać, no ale parę punktów z jednego miejsca, więc jest spoko luz. Leca teraz na ta Poznańsko, bo nie umiem się skontaktować z tym panem, nie wiem, o co chodzi.
Więc mam nadzieję, że ktoś będzie w domu, bo już mam na razie jedno awizo, ale to awizo jest standardowe niemalże, tak powiedzmy 70% zawsze albo nikogo nie ma, albo nie przyjmują, a 30 przyjmują albo przyjmują. No i tyle, no. Lecę teraz dalej, no już niewiele zostało, jest 8:43. Dzwonię zaraz na biuro, się dowiedzieć co i jak, gdzie, po co, za co, za ile i dlaczego.
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own.
Dobry. Mam paczuszka na Budekom do pana Mariusza.
Na Budekom. A pan jest transportowej, tak?
z InPostu Ja, z InPostu kurier. Do końca i w lewo.
Wie pan gdzie?
Wiem, wiem.
Baby, you can count on me now. When you're falling down, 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 I will find the light.
No jak było widać na filmie, byłem też w szkole policji, ale zanim do niej dojechałem, to czekałem na przejeździe kolejowym jakieś 10 minut. Choć tak naprawdę za mną stało dwa auta, naprzeciwko chyba jedno, albo nie pamiętam już, albo nic nie stało. Więc parę razy szło śmiało przejechać między pociągami. No ale tak to tu właśnie wygląda, że się czeka i czeka i czeka. No teraz już właśnie wracam, więc znowu czekam, bo znowu jedzie pociąg. Ciekawe, jak długo. Może się uda, że otworzą teraz. No niestety się nie uda, więc czekam. A nie, otwierają, więc doręczyłem tam paczuszka. Tam jest przeważnie szybki szpil. Pierwszy raz mi spisywali rejestrację. Więc zostało mi dosłownie parę punktów na Jankiego i mam po robocie, jada się rozliczyć. Jest godzina 10:17, nie robię ich wcześniej, no bo miałem, od 10 są firmy pootwierane, więc dlatego tak to właśnie wygląda. Więc śmigam se dalej, za chwilę będę miał koniec, pojada na firma. Tak, wiem, jada bez pasów. Potem do 12 ogólnie dzisiaj będę robił, tak czy tak w sumie, tak naprawdę, no bo koło 12 mam jeden odbiór, którego muszę właśnie o tej godzinie odebrać, ale i to tak dużo wcześniej niż o 15, o 15, o 14 niż jak zawsze, nie?
Dobra, jada, coś tam sie jeszcze ôdezwa przi samym kōńcu. I w ôgōle mōm nadzieja, że wōm sie podobŏ tyn ôdcinek. Hihi. No i jŏ już jestech w sumie po robocie, jest godzina 11, 7 dokładnie. Jeszcze teraz pani z 10 minut sprawdzała paczkę, bo tam była dosyć droga ta paczka, a wiedziołech, że i tak o 12 mōm tyn jedyn ôdbiōr. Choć wysłołech im teraz SMS-a, czekōm na ôdpowiedź, mniej wiyncyj za ile bydōm mieli gotowe. Jeżeli bydōm mieli wcześniej, no to pojada, ôdbiera, rozlicza sie w bankomacie. Pojada na firma, zwieźć parę paczek, paręnaście w sumie paczek, kilkadziesiąt nawet paczek z odbiorów tych, co żech se już ugodoł na rano. I to by było w sumie na tyle, no. Szybko poszło, jak miało pójść w sumie, jak nie było wiele roboty. No, od poniedziałku sie to zmieni, więc na pewno was poinformuję o tym, co i jak. No a na razie to by było chyba na tyle na dzisiejszy dzień, więc dzięki wam, że jesteście. Trochę jestech wypalony z tym całym kanałem i w ogóle nie mōm weny twórczej. Choć dzisiaj nawet takie natchnienie jakieś było, żeby nagrać i w ogóle z Piotrem żeśmy nagrali fajny dialog, co kurier musi, czego nie musi, spostrzeżenia i w ogóle, więc tak mnie jakoś natchnęło i myślę, że wam się to spodoba, ten odcinek ze mną i z Piotrem. No i ten, który teraz żeście zobaczyli, też mam nadzieję, że wam się spodobał. Może to jakoś ruszy, a jak nie, no to pociągnã to może do końca roku i skończę z tym kanałem. I tyle, ale dzięki wam, że jesteście. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, wchodźcie na Instagrama, bo tam jest w sumie na bieżąco wrzucam coś z dnia teraźniejszego, to co się dzieje i w ogóle tam w Instastory coś tam zawsze coś powiem, coś ten, jakieś zdjęcia wciepnã, coś ten, więc warto, oglądajcie, subskrybujcie, komentujcie, udostępniajcie. Yo, bawcie się.